Nową rzeczą w Amodicie jest AMODIT Copilot. Ma ułatwiać życie osobom, które pracują na Amodicie i ma dostęp do wiedzy związanej z Amoditem, czyli do całej Wikipedii, do różnych innych rzeczy. Również ma świadomość tego, jakie mamy procesy u danego klienta, jakie są opisy tych procesów, do czego to służy. Więc użytkownik może po pierwsze zapytać, jak załóżmy złożyć wniosek urlopowy czy wniosek o delegację. AMODIT jest w stanie znaleźć, że jest taki proces, może ten proces włączyć. Jest również możliwe, żeby klient zrobił swoją bazę wiedzy, na przykład z dokumentami, z procedurami, z jakimiś instrukcjami kadrowymi czy jakimikolwiek innymi. I wtedy ten Copilot również będzie miał tego świadomość, czyli wytłumaczy, jakie są zasady firmowe. Oprócz tego Copilot ma dostęp do samej definicji procesu, więc może różne rzeczy podpowiedzieć, a przez to, że ma dostęp do dokumentacji, może podpowiedzieć na przykład, jak napisać daną regułę, bo zna wszystkie funkcje, które w Amodicie są. Więc on ma różnorodne zastosowania. Te funkcjonalności Copilota będą bardzo jeszcze ulepszane. Mamy całą roadmapę prac związanych z rozwojem właśnie sztucznej inteligencji.